Cześć, tutaj LikhanPL e, ze studia M O W. E, mam, e, tutaj jest tak na początek może e, deathmatch drużynowy na mapie Underground z, z gry Call of Duty Modern Warfare e, trzy Multiplayer. E, gramy tutaj A C R-ką z kamuflażem jesiennym, celownikiem laserowym, e, Mildotem e, i chyba powiększonymi magazynkami. E, pakiety to B S P, karabin szturmowy, e, Boże, e, to... Tak, nudziło mi się. E, B S P, zrzut i Predator, bezkompromisowy kontynozerca i albo Stalker, coś w tym stylu. E, wynik jest dobry, e, tak w granicach osiemnaście do jednego. Grałem taką bardzo fajną metodą kampienia w jednym, e, kampienia w kilku miejscach, to znaczy, że kontrolowałem dany obszar. Tutaj już pierwszy mój kill, headshot, bardzo fajny moim zdaniem. Moim zdaniem. Wy, wy ocencie, ale też trochę, trochę o wyrozumiałości. E, może niektórzy e, mnie kojarzą z YouTube'a, ponieważ nagrywałem też wcześniej pod nazwą e, likham kropka p l, ale no niestety e, nie mogłem się potem zalogować, a więc mój jeden filmik został. E, intro jest e, wykonane przez, e, zależy które. Jeżeli będziecie oglądać je na kanale M O W Studios, intro jest wykonane przeze mnie i przez Kolejnika czterdzieści cztery. A jeżeli będziecie oglądać ją na moim kanale, intro jest wykonane przez e, Kabanosa, mister Kabanosa zero zero chyba. E, mam nadzieję, że uda mi się podać e, mam nadzieję, że mm, uda mi się podać e, wam jego konto w linku do opisu. E, tutaj grałem z moim kolegą z klanu. E, właśnie przed chwilą, jak było można zobaczyć na pasku, opuścił grę. Tak, e, o A C R K, o A C R C trochę opowiem. E, A C R K jest to broń uniwersalna, która e, ma takie zróżnicowane osiągi, czyli ma trochę e, jest, ma trochę zasięgu, trochę obrażeń, e, trochę szybkostrzelności, trochę wszystkiego, tak na ogół, na połowę. E, jest bardzo podobna do G trzydzieści sześć C, ponieważ G trzydzieści sześć C ma e, podobne osiągi do niej.
Co tu jeszcze? E, dobra, teraz o mapce. Mapa Underground. E, jest to e, metro w e, United Kingdom, czy w Anglii. E, gra się tutaj, e, gra się tutaj albo, to znaczy ja przynajmniej polecam tutaj grać albo karabinami szturmowymi, albo e, S M G. Obecnie z S M G używam P dziewięćdziesiąt z celownikiem termowizyjnym i tam jeszcze B B H-ami. O, tutaj Predator. Podwójny kill. No, tutaj wynik będzie nawet ładny. E, co by tu jeszcze powiedzieć? Chyba to tyle. Odcinki. Dobra, teraz trochę o, o odcinkach. Odcinki. E, K... Dobra, inaczej. Odcinki będą wrzucane co tydzień z wszystkiego, e, czego będę nagrywał. E, mam w planach może jeszcze testowanie jakichś darmowych gier. E, na pewno jakieś let's playe albo escape'y z Minecrafta. Na pewno jeszcze... Mm, na pewno jeszcze może będzie Ghost Recon, może trochę World of Tanksu, tak dla jaj. E, możliwe, że mm, z Two Worlds dwójki, z Two Worlds jedynki coś nagram. Polska bardzo fajna gra. E, w styczniu wychodzi Two Worlds trzy, dlatego mam też zamiar sobie kupić. To jeszcze coś Two Worlds trzy. Możliwe, że będę miał Black Opsa dwójeczkę. A to jeszcze wszystko. Do zobaczenia. E, filmiki moje przynajmniej będą się pojawiały i na u mnie na kanale M O W L kropka P L, jak e, i na The M O W Studios. E, to chyba byłoby na tyle. No, co tu o meczu? O meczu już sporo opowiedziałem. Fajnie rozegrany. Taką właśnie bardzo fajną metodą kampienia, yy, znaczy kontrolowania danego obszaru i jeszcze yy, kamera śmierci zwycięska moja. Tak, dla podekspienia takiego, no dlatego podekspienia. Dobra, to już będzie koniec. Yy, teraz wynik osiemnaście do jednego. Celłem. Idealnie. No, goście mieli lepszy, ale tak mi się zdaje, że cheaty haki się używało. Yy, nie było trzy osoby na źle. Yy, dobra, ja się z wami żegnam. Mm, mam nadzieję, że mi się głos nagrał. Jak nie, to będę jeszcze raz. Yy, no, to narka.